Dzień dobry, nazywam się Jerzy Stuhr. Na aukcję tegorocznej edycji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy chciałem podarować jedną z najcenniejszych nagród, jaką otrzymałem w mojej karierze. <clears throat> Jest to nagroda festiwalu Camerimage, największego festiwalu sztuki operatorskiej. Na tymże festiwalu co roku nagradza się również reżysera. I w 2007 roku za całokształt moich działań reżyserskich w dziedzinie filmu zostałem nagrodzony piękną nagrodą Złotą Żabą. Jest to jedna z największych nagród ceniona w świecie operatorskim. Każdy operator marzy o Złotej Żabie, Golden Frog. I tę nagrodę ofiarowuję na aukcję. Mam nadzieję, że będzie chwytliwym przedmiotem do wylosowania i wylicytowania. Wszystkiego dobrego.